Może pora późna, może pora wczesna, ale na pewno jest to pora na nowego Flesza.
So, Cloud, you were a soldier first class, right?
W bazie danych platformy Epic Games Store pojawiły się wzmianki, które dotyczą tytułów Alan Wake Remastered oraz Final Fantasy VII Remake.
Weird.
To zdradza, że prawdopodobnie niedługo doczekamy się PC-owego wydania Final Fantasy VII Remake, natomiast o odświeżonej wersji gry Alan Wake świat usłyszał po raz pierwszy.
Nothing, just that you were the same rank.
As who?
The first guy I ever loved.
Prawie 20 lat po premierze gra Franko The Crazy Revenge miała się doczekać kontynuacji, na rzecz której pojawiła się zbiórka w serwisie Wspieram To. Nie wygląda jednak na to, żeby gra miała się ukazać i po latach prób wyegzekwowania zwrotu pieniędzy jeden ze wspierających postanowił powiadomić policję. Jeśli zastanawiacie się, w co zagrać w ten weekend, to warto zerknąć na aktualne darmowe oferty. Na Epic Games Store bez opłat przypiszemy do swojego konta Overcooked 2 oraz Hell's Other Demons, natomiast w Microsoft Store można zgarnąć Tell Me Why. Trzeba pamiętać, że promocje mają różne ograniczenia czasowe.
In 2077, they voted my city the worst place to live in America.
Cyberpunk 2077 wydaje się być już gotowy na powrót do PlayStation Store. Aktualizacja 1.23 usunęła część błędów i poprawiła optymalizację gry.
Main issues? Sky-high rate of violence and more people living below the poverty line than anywhere else.
Podobno szczególną różnicę widać na konsoli PlayStation 4. Dalej nie jest idealnie, ale 21 czerwca produkcja powróci na wirtualne półki PlayStation.
Can't deny it, it's all true.
Oficjalnie wystartowała otwarta beta trybu wieloosobowego w grze Euro Truck Simulator 2, która wchodzi w skład aktualizacji 1.41. Konwoj pozwoli graczom na zabawę w maksymalnie 8 osób naraz. Zgodnie z ostrzeżeniem twórców należy mieć na uwadze, że w świeżo udostępnionej becie mogą występować liczne błędy. Twórcy Baldur's Gate 3 potwierdzili, że gra na pewno nie opuści w tym roku wczesnego dostępu. Na obecną chwilę studio podobno skupia się na ulepszaniu istniejących rozwiązań. Najbliższa spora aktualizacja nie doda nowych elementów, a skupi się na poprawianiu różnych aspektów rozgrywki w oparciu o opinie użytkowników. Ostatnio przez przypadek trafiłam na komentarz, który zadawał pytanie, czy moja kwestia na koniec jest w kółko puszczana z playbacku. Nie jest, po prostu powtarzam to samo za każdym razem, bo zawsze zapominają mi wgrać update z generatorem tekstów. Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się i do następnego.